Jedziemy teraz do lasu, gdzie czeka na nas drzewo. Cześć, tu Przemek z Browaru Hino Brewing w Japonii. Jesteśmy właśnie w lesie. W tym miejscu lokalne nadleśnictwo zbiera drzewo i selekcjonuje. Część drzewa będzie wykorzystana do budowy różnych domów, a to niewykorzystane drzewo często zostaje przeznaczone do spalenia. A kawałek właśnie tego. Bezużytecznego drzewa dzisiaj zostanie dany nam, a my go wyślemy do Polski, aby trafiło do piwa. Jest tu z nami dzisiaj pan Satoshi Nishimura, który jest szefem nadleśnictwa w naszym mieście. I właśnie dzięki jego pomocy, będziemy w stanie jedną z tych, jeden z tych klocków wysłać do Polski. えー、日本から遠いポーランドの皆様に私たちの町からプレゼントがあります、えー、大切に育ててきた、えー、木材ヒノキですけれども、えー、残念ながら建設建築使ってもらえない木がたくさんありますそんな材料を利用してもらうように今回、えー、ビールということで、えー、使っていただけるのは大変嬉しく思います、えー、ヒノキを使ったビールを味わってみてください、えー、今回ののイベントでこの 日本とポーランドが進行できるようになればいいなと思います今回のイベントで成功するように祈っておりますコロナウイルスでいろいろと大変な時代ですが力を合わせて一緒に頑張りましょうよろしくお願いします